Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego starożytne cywilizacje nagle znikały, pozostawiając po sobie tylko ruiny i zagadki? Wyobraź sobie świat, w którym historia nie jest linią, a kołem, powtarzającym się cyklem resetów, które co kilka tysięcy lat wymazują ludzkość i jej osiągnięcia. Teoria cyklicznego resetu mówi, że zaawansowane cywilizacje, takie jak Atlantydzi czy budowniczowie piramid, nie upadły przez przypadek. Coś lub ktoś celowo przywraca świat do punktu zero. Może to kataklizm, jak potop opisany w mitach, albo technologia tak potężna, że niszczy wszystko, by zacząć od nowa. Wyobraź sobie, w dwa tysiące trzydziestym piątym roku naukowcy znajdują pod lodami Antarktydy ruiny miasta z maszynami, jakich nie znamy. Datowanie wskazuje dwanaście tysięcy lat. To nie pierwsza taka zagadka. Od Sumerów po Majów ślady wskazują na nagłe przerwy w rozwoju. A jeśli to nie natura, tylko strażnicy cyklu, którzy pilnują, by ludzkość nie poszła za daleko? Niektórzy wierzą, że kolejny reset jest blisko. Spójrz na zmiany klimatu, dziwne sygnały z kosmosu. Może już zaczęło się odliczanie. A ty co myślisz? Czy jesteśmy następni w kolejce do resetu? I pamiętaj, oni są wśród nas.